Zostać pełnoprawnym urzędnikiem nie jest łatwo. Od pewnego czasu do stanowiska w legionowskim ratuszu można jednak dojść drogą okrężną, pod warunkiem, że ma się trochę chęci, wolnego czasu i brak oporów przed pracą za przysłowiowe dziękuję. A używając współczesnej terminologii, pragnienie zostania wolontariuszem. Wszystko zaczęło się kilka miesięcy temu.
Do pracy w referacie marketingu zgłosiło się trzech wolontariuszy. Są to osoby, które chciałyby uzyskać trochę doświadczenia w pracy marketingowca. Są to osoby na bardzo różnych drogach życiowych.
Znalazł się wśród nich przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta, studentka dziennikarstwa z Legionowa, a także jedna z popularnych lalek. Od lat funkcjonując w treningowo-meczowym rytmie, Magdalena Sad zapragnęła wreszcie spróbować czegoś nowego i jak to siatkarka po prostu wzięła sobie czas.
Nie planuję grać do osiemdziesiątego roku życia i chciałabym mieć, sprawdzić się w kilku opcjach, żeby wiedzieć, w, w czym jestem dobra i gdzie po karierze siatkarskiej powinnam być, w co iść.
Przez kilka godzin tygodniowo zawodniczka Legionovii pomaga głównie przy organizacji różnych miejskich imprez. Czasem dostaje również sprawy wymagające nieco większego zaangażowania. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że dostało się za to urzędnikom. Odezwały się bowiem także w lokalnej prasie głosy, że wolontariuszami najzwyczajniej w świecie pracownicy ratusza się wyręczają. Przedstawicielka ciemiężonych zaprzecza.
Nie widziałam, żeby ktokolwiek tutaj pił sobie kawki, czy herbatki, czy jadł pączki, a pracę oddawał nam w dziale marketingu, gdzie pracuję. Są ludzie, którzy wiedzą doskonale, co należy do ich obowiązków. Tylko na moją osobistą prośbę otrzymuję jakieś bardziej odpowiedzialne zadania.
Jak zatem widać i słychać, autor owej dziennikarskiej zagrywki wyraźnie spudłował. Tak czy inaczej, decyzji o otwarciu referatu dla wolontariuszy ani trochę w urzędzie nie żałują.
Jest to no, dosyć ciekawy, ciekawa sytuacja, bowiem my jako pracownicy referatu marketingu mamy możliwość sprawdzenia się jako nauczyciele, a oni z kolei mają możliwość skorzystania z naszej wiedzy oraz uzyskania jakiegoś doświadczenia w pracy w marketingu.
Chociaż w tej chwili brak co do tego pewności, wygląda na to, że na trójce pionierów marketingowy wolontariat się nie skończy.